Witam Państwa i zapraszam, tak jak to mówił Bartosz Pomianowski, przed każdym odcinkiem pociągu do Wielkopolski.
Bartłomiej Pomianowski. Bartłomiej Pomianowski.
Bartosz to do Bartłomiej.
Bartłomiej.
Dobrze, nie, jak uraziłem, przekręcę imię.
Powiedz Bartek.
Bartek, o Bartek Pomianowski, dokładnie. Jesteśmy w Poznańskim Klubie Modelarzy Kolejowych, zlokalizowanym w Poznaniu, przy ulicy Fredry 13 w budynku Zespołu Szkół Komunikacji i Technikum Komunikacji imienia Hipolita Cegielskiego w Poznaniu. Tutaj nasz kolega, który trzyma kamerę, czyli Artur, wszyscy wiemy, kto to jest, nagrywa mnie dokładnie przy makiecie z jednej z dwóch klubowych makiet. Mamy cztery, ale mówię, że mamy dwie, bo do dwóch nie wchodzimy. Nie ma prezesa, więc jest jak jest. Tutaj akurat jest część makiety, która datuje na rok 92 bądź 93, czyli ma mniej więcej 32-33 lata, jest w wieku naszego operatora kamery, może ciutkę młodsza. Tak. Mamy tutaj stację Podgórzyn, widoczną tutaj. Przesuń kamerę. Tutaj, w tą stronę, tak. Tu jest Podgórzyn, jest ona stylizowana na lata 60. bądź 70. Jak widać, mamy składy, które no, nie odwzorowują idealnie tejże epoki, aczkolwiek jest jak jest. Można zarówno ująć, że to są lata 2000 bądź 90. Wszyscy wiemy, jak wygląda sytuacja kolei w Polsce. No jak dalej wygląda. Jest ona wzorowana na typową stację górską. Jak widać, wokół mnie są piękne góry, lasy, drzewa, dziki kuny, jenoty, sarny, jak i piękne spalinowe składy. Zasuwa tutaj z jakże szybką szybkością. Obecnie widać lokomotywę SM42 ze składem mieszanym, czyli pociąg zdawczy, można tak ująć, o trakcji spalinowej, czyli według IR11 był to pociąg kategorii TKS o numerze 3.3 i reszty nie będę mówił, bo nie pamiętam, będę szczery. Z lewej strony naszego operatora kamery, no, chwila na przesunięcie, widoczny jest kawałek toru. To nietypowy, ponieważ mamy tutaj coś takiego jak splot toru, dokładniej bodajże 600 mm i 1435. Dokładnie gdzie nasz kolega zbliża, widać pojazd Żuk, każdemu dobrze znany, jak i przejazd kategorii C z dwoma sygnalizatorami włącznie, jak i tunel i chwila. I w tunelu odgałęźnia się linia wąskotorowa w stronę prawą, czyli moją, jak i w lewo na stację Nadgórzyn, do której zaraz przejdziemy w lewo. Ruch obsługiwany na tejże linii małej, jakże i widocznej, jednotorowej, pięknej, bezpiecznej lub nie. Głównie SM, nie SM, przepraszam, tylko seria czeska CD 1810, motorak obsługi, jak widać, tam jest nawet, stoi pięknie wygaszony.
W Polsce motoraki spotkamy m.in. na liniach transgranicznych. Dajmy trudek, kolega bodajże idący w niebieskiej koszulce, nie mogę się mylić, z przewoźnika GW Train na odcinku Sędzisław Trutnów jeżdżą, jak i w Pleszew miasto i Pleszew, o ile dobrze pamiętam, rejony naszego operatora kamery, jak i jeżdżą na Czechach i Słowacji, przepraszam, bo Czechosłowacja nie istnieje od 30 lat. Jak widać, mamy też kawałek linii dwutorowej, dokładnie taki piękny wiadukt nad całą stacją. Prezentuje ona część z naszej pięknej magistrali, która jakbyśmy przeliczyli długość torów, jest wynoszona 70 metrów, a torowo, pociągowo, makietowo, skalowo wynosi ona mniej więcej 8 km. Mniej więcej, nie pamiętam dokładnie, pomiary były robione 3 miesiące temu. Mogę się mylić. Jest tutaj widoczny mały kawałek stacji wąskotorowej, jest to stacja Podgórzyn Zamek. Jak widać z tej strony po prawej naszego operatora jest zamek, taki piękny net, że podświetlony. No jak sama nazwa mówi, Podgórzyn Zamek, jest to stacja w Podgórzynie, przy zamku, czyli dojeżdżają tutaj pociągi wąskotorowe. Dajmy właśnie LXD2, która stoi tam, na dole.
I udaje, że umie jeździć.
I udaje, że jeździ, tak jak kolega z szóstej klasy dobrze podpowiada. No, z przyczyn technicznych lub bądź nie, po prostu nie zajeżdżamy tutaj. Nie będę wchodził w szczegóły dlaczego, jak ktoś jest zainteresowany, zapraszam w odwiedziny we wtorki od 16 do mniej więcej 19. Wtedy z chęcią w cztery oczy albo i więcej, z chęcią wyjaśnię dlaczego. Na stacji mamy zarówno małą bocznicę, nie szlakową, ponieważ nie jest ona na szlaku, a dokładniej stacji. Tutaj mamy dwa składy węglarek, 1, 4, jeden skład wynosi 4 węglarki załadowane węglem, a drugi to są trzy węglarki zamontowane.
Kibla ci wysyłam, czerwonego!
Dobrze, dobrze. Skąd?
Czerwony, 38!
A więc jak było słychać w międzyczasie, nasz mały kolega Olek informował o odjeździe pociągu ze stacji. Duża, duża stacja. Będąc szczerym, nie jestem w stanie stwierdzić, jak ona się nazywa, bo nie pamiętam. Przebywam głównie na tej części.
To może Olka zapytaj.
Oluś! Olek! Do kamery powiedz, jak się nazywa ta stacja, przy której robisz? Nie jest to duża stacja.
Ryszardopolis!
Dokładnie. Jeśli ktoś nie dosłyszał, jest to stacja Ryszardopolis. Bazowane, wzorowane na imieniu naszego prezesa klubowego, którego pozdrawiamy serdecznie, między innymi ja jako...
Łubu dubu, łubu dubu.
Tak, wiem o co chodzi. Jest on zarówno dyrektorem Technikum Komunikacji, o którym wspomniałem na samym początku, jak widać, krawat szkolny, chcąc nie chcąc dla osób zainteresowanych dołączeniem do naszej szkoły, wskoczeniem na właśnie tory, jak to mówi motto szkolne.
Mamy tutaj takie coś jak niebieskie koszule, bądź białe, białe stosujemy między innymi na główne okazje typu zakończenie, rozpoczęcie roku, bądź jakieś ważniejsze apele, a na co dzień chodzimy, jak widać, w tym momencie do połowy wygląda mniej więcej jak typowy profesor bądź student na uczelni podczas lekcji zdalnych podczas pandemii, czyli do połowy mnie widać, czyli adekwatnie krawat i niebieska koszula. Pod spodem nie będę wnikał, dyrektor też nie wnika, co się nosi, byleby nie była to ani na wierzchu bluza, kurtka, sweter co najwyżej bez kaptura, granatowy bądź czarny. Przyjmowane są zarówno krawaty PKP, ale to już jest z soczystego miłosierdzia naszego dyrektora szkoły. W dodatku mogę stwierdzić, że
Poczekaj.
dla osób, które jeszcze nie wiedzą, przy czym jesteśmy, makieta Poznańskiego Klubu Modelarzy Kolejowych w Zespole Szkół Komunikacji przy ulicy Fredry 13 w Poznaniu, tak samo nazwa klubu informuję. Witam Państwa z sekcji Podgórzyn, gdzie z lewej strony, lewy dolny róg, proszę o kamerę w tamtą stronę, tam. Bardzo ładnie, mamy stację Podgórzyn. Kontynuując i dokończąc temat o budkach na wagonach, które akurat przejeżdżam obok mnie. Państwo tego nie widzą, ponieważ jest tutaj piękna góra, taki zamek. Były one stosowane mniej więcej do lat 60., do momentu, kiedy władze, jak i fabryki produkujące wagony towarowe wpadły na plan. Ej, słuchaj, możemy zrobić takie coś, że zamiast robić budki na końcach wagonu albo na początku, w zależności od tego, jak się patrzy na takowy wagon, ponieważ może być on z przodu albo na końcu, z lewej, z prawej, z przodu albo z tyłu, obojętnie. Można zrobić tak, że się to wszystko scali w jedno i hamowanie wagonem będzie możliwe w dwa sposoby. Pierwszy, hamowanie hamulcem ręcznym, mniej więcej jak w samochodach albo autobusach. Mamy dźwignię, hamulec ręczny, zaciąga się, nie powinno zjechać. Działa to na takiej samej zasadzie, aczkolwiek zamiast faktycznie dźwigni, którą trzeba pociągnąć z impetem do góry, jest małe koło i takie koło trzeba zakręcić, żeby zahamować skład, albo odkręcić, aby odhamować. Włosy mi uciekają, cholera, muszę iść do fryzjera. To można to albo za pomocą wspomnianego kółeczka zahamować, albo odhamować, bądź za pomocą kranu hamulca głównego zahamować cały skład raz za porządnie. Wtedy kolega chyba nie woli, aby byli pracownicy w budkach. Dobrze. Szanuję jego opinię, aczkolwiek moja jest inna. Wystarczy jedna osoba, góra dwie w przypadku lokomotyw SM42, SU, SP, S i to w sumie tyle, bo nie było więcej produkowanych. Na lokomotywie były dwie osoby, i pomocnik maszynisty i maszynista, ale o tym zaraz opowiem. Po opowiedzeniu o tym, tak, dokładnie.
Bo to jest wąskotorówka, tak?
Maszynista, tak.
Rozumiem.
I było na maszynista hamował kranem głównym i hamował.
Poczekaj, bo pan mówi.
I tyle, był skład zahamowany. Nie powinien się skoczyć, nie powinien. Dobrze, Arturze, proszę przesunąć się w lewo, odwróć się w tamtą stronę.
A no właśnie widzę. Aha, faktycznie.
Ponownie informuję, oświadczam, czytam, piszę, słucham.
Robię coś o jakże widocznej tam splocie toru. To jest coś, czego w tym kraju nie widzimy za często, ponieważ występuje to chyba raz na skalę kraju. W Pleszewie. To raz czy dwa?
A co jest coś takiego, że co,
W Sochaczewie i w Stargardzie?
że tory są ze sobą połączone, wąska torówka z normalnym?
Tak, dokładnie.
Tak?
Dobrze, więc staniemy tak, żeby kolegę też było widać, bo jest chętny. A więc tak, tak jak mówiłem wcześniej lub i nie mówiłem, nie pamiętam, będę szczery, można mnie za to bić. Mamy tutaj splot toru, Arturze, chodź podejdź. Zaprezentuj z bliska, mamy splot toru, trzy szyny, z czego każda szyna ma znaczenie, jakby nie patrzył, bo bez jednej z tych szyn to nic by tu nie pojechało. Znaczy pojechałby, ale nie o tym rozstawie, jakim chcemy. Mamy tutaj widoczne dwie szyny główne dla linii normalnotorowych, czyli... Tego nie było. Dla linii normalnotorowych o rozstawie 1435 mm, czyli mniej więcej metr 43, 35, nie, 43
1435.
To mało istotne akurat, bo ja nie będę o tym śnił.
w metrach. Mało istotne. No. I mamy też tutaj szynę po środku, no bardziej jest po prawej stronie, ale chodzi o to, muszę uważać, bo mnie zaraz pociąg przejedzie. Tu jest linia wąskotorowa, która jak widać przechodzi tutaj i ona zmienia się w prawo, przechodzi na stronę prawą, ponieważ, ale o tym zaraz ona się odbija w prawo.
No właśnie. No.
No, mamy tutaj widoczny pociąg jadący Motoraka, czyli serię 810, który
Dobra, wszystko wiemy. A to jest jakiś górski, nie? Chyba, czy nie? No nie.
to jest autobus szynowy, gdzie był wykorzystywany na już nieistniejącej Czechosłowacji.
A, no właśnie.
No niestety, ja jestem zdania, że niestety, bo łatwiej się mówi.
Ha!
Tak, bo jest łatwiej powiedzieć, że była Czechosłowacja, a nie Czechy i Słowacja. Dla mnie ułatwienie. Tak, i taki motorak serii 810, dokładnie seria 810, mówiąc poprawną nomenklaturą, tak jak mówi to jeden z naszych nauczycieli w szkole.
A czy to tu wjechało? Czy to jest to wahadło, tak?
Tak, to jest to wahadło, o którym mówię. Wjechał on na stację Nadgórzyn, jest to stacja końcowa o jednym torze, jednym semaforze, jednej krawędzi peronowej, jednym peronie i jednym wszystkim tak naprawdę.
Jednym wszystkim.
No i obsługą stacji, jakby nie patrzeć. No i tak naprawdę nie ma co tu opowiadać. Jest to odwzorowanie na typowo czeską stacyjkę końcową na linii typu totalne. Gdzieś środek lasu, nie ma tam nic, oprócz dzik, kun, sarn, jenot i czegokolwiek tam jeszcze sobie osoba nie wymyśli.
Jasne.
Co do samej serii 810, powstała ona w latach 60., 70. mniej więcej, nie jestem w stanie określić, bo nie jestem chodzącą Wikipedią niestety, albo stety. I ona miała jedną misję. I misja tego małego czegoś była jedna. Uratowanie czeskich czechosłowackich przysłowiowych lokalek od upadnięcia. Wszyscy wiemy, lata 90., 60., jakby nie patrzeć, bo w latach 60.
Polska.
zamykano też wiele linii. Lata, a więc lata 60.
Ale nie aż tak wiele jak w 90.
Dobrze kolega mówi.
Lata 60., 80., 90. i sławne cięcie w latach 2000, to był chyba 2 kwiecień 2000, 5 lat przed śmiercią kardynała, w sumie nie kardynała, bo już był papieżem, Jana Pawła II. Ale o tym nie będę mówił. Nie jest to temat dzisiejszej rozmowy. I tak naprawdę powstały one, tak wspomniałem, żeby uratować linię do małych, mniejszych miejscowości. Dajmy, nie wiem, co mogę dać za idealny przykład takiej linii. Tak, ale nie wiem, idealnym przykładem z mojego rejonu mogę powiedzieć, że one uratowałyby linię. Dajmy Gorzów Wielkopolski, Myślibórz, Kostrzyn nad Odrą przez Pyrzyce przez Myślibórz i Pyrzyce do Stargardu. Ze Strzelec Wschodu obecnie Zwierzyn do Lubiany Pyrzyckiej, dalej do Stargardu, czy do Pyrzyc.
A z gmin Damasławek?
Z gminy Damasławek nie powiem. Zgaduję, że pewnie linia z Poznania Wschodu do Kcyni i tam dalej, gdzie ona szła do Nakła i gdzieś tam i tam dalej i tak dalej. No i na pewno wszelakie linie nasze Dolny Śląsk, które obecnie są sukcesywnie reaktywowane przez, nie wiem jak to się nazywa, przez Urząd Dolnośląski, no KD, no przez KD ogólnie rzecz ujmując, ponieważ to się nazywa bardziej profesjonalnie, nie znam tej nazwy.
KD. Koleje Dolnośląskie. Koleje Dolnośląskie.
Nie chodzi o to, bo to jest UDDK czy jakoś tak. Nie będę o tym mówił, jakby nie patrzeć. Widzę ten szczery uśmiech na twojej twarzy, Arturze. Aczkolwiek wszyscy wiemy, że Urząd Województwa Dolnośląskiego sukcesywnie reaktywuje linię. Ostatnim świeżym tematem jest linia z Jeleniej Góry przez Mysłakowice do Karpacza. Później z Lubania Śląskiego do Mirska, do innych wiosek okolicznych. Jak widać, pociągi tam jeżdżą. Nie, to w Lubuskim.
Do Świeradowa Zdroju też.
Do Świeradowa, tak jak kolega mówi, pociągi tam jeżdżą. Chyba. Na pewno to nie jest województwo lubuskie, gdzie je odwołują codziennie.
Tak, jeżdżą.
Chociaż dzięki pracy Wojciecha Dingesa, czyli obecnego wiceprezesa Polregio, czyli dawnych przewozów regionalnych, między innymi przez niego, jak i tak samo całego zarządu Lubuskiego Zakładu Przewozów Regionalnych, przepraszam, Polregio, z dnia na dzień, z miesiąca na miesiąc, tygodnia na tydzień liczba odwołanych pociągów bardzo dobrze, sukcesywnie się zmniejsza, patrząc na to, że tak jak ja wspomniałem wcześniej, strona 3ZK w Lubuskim gdzieś wyjechało, informuję to też ja, jako główny zarząd, członek, wiceprezes, prezes, założyciel tego wszystkiego, razem z moimi znajomymi, o których nie będę wspominał, ponieważ jest RODO w tym kraju od mniej więcej 10 lat, na stan 16 marzec, czyli piątek, był to dzień wczorajszy, było odwołanych 8 pociągów i w porównaniu do zeszłego roku, czyli 24, w zeszłym roku to było 34 pociągi. Widać zmianę na plus, jakby nie patrzeć. I tak naprawdę jest to tyle. Z makiety mogę powiedzieć jeszcze, że mamy tutaj kolejkę liniową.
Która z przyczyn technicznych nie jeździ. Powód jest tak naprawdę banalnie prosty. Producent, który stworzył tą kolejkę, dokładniej linki do tą kolejkę, doszedł do wniosku, że ona będzie działała na zasadzie prostej, czyli jeśli są linki tego typu, z tego producenta, nie innego, choćby nie wiem co było, jakby było to tak naprawdę to samo, to nie pojedzie, bo nie. I było to na takiej zasadzie, że producent, który stworzył tą kolejkę liniową, przestał produkować odpowiedniki tej linki, a to, że u nas linka już ma z 30 lat, jak nie lepiej, zerwała się, no i chcąc nie chcąc, taka kolejka już nie ruszy, ponieważ linki nie zdobędziemy, jest ona albo w ogóle już niedostępna, albo jest bardzo słabo, bardzo znikome są jej źródła, nie można jej tak łatwo pozyskać. Stąd też mamy zamontowaną linkę innego rodzaju, stąd też takowa kolejka nie jeździ, bo linka jest inna.
Wszystkiego dobrego.
Nawzajem, do zobaczenia.
Dziękujemy za prezentację.
Tak, a więc dochodząc do konkluzji, mamy jeszcze z tamtej strony widoczną lokomotywownię na powtórzenie, stacjonuje tam na co dzień wagon serii 810, aczkolwiek jest to seria polska, nie powiem Państwu oznaczenia tego, ponieważ go nie znam. Mamy zarówno widoczny wagon 111A, chociaż mogę się mylić, ponieważ wygląda trochę jak wagon serii YB. Mogę się mylić, w razie czego wszelakie poprawki są mile widziane na YouTubie w komentarzach, czy tam gdzie nasz operator kochany to rzuci. Mamy zarówno jeszcze lokomotywę SP42, czyli spalinową o zasilaniu do... Inaczej, źle powiedziałem. Co, skończyło się?
Zaraz się skończy. Wszystko jeździ dobrze, pięknie jest.
Dobrze, może pan nie słyszał, ale też nie słyszałem, kolega tam stojący, wskazujący palcem też nie słyszał. I pani...
Co się dzieje z tym wagonem?
Nie chodzi tu tylko o wagon. Pani też pewnie nie słyszała, dzieci też nie słyszały, aczkolwiek zapraszam ja ciebie, abyś opowiedział nam o tej stacji tak naprawdę, co tu się znajduje.
Co ty chcesz powiedzieć?
Rozumiem twój entuzjazm.
To później się to dogram. Później się to dogra, teraz idźcie dalej, no.
Dobrze, to może ja opowiem powierzchownie. Z tego na bazie na tym, co ja wiem, jest to stacja Ryszardopolis, jest to stacja pięciowęzłowa, pięciokierunkowa, o ile dobrze pamiętam. Raz, dwa, trzy, cztery, trzy, cztery, pięć, więc się zgadza.
Do tego nawet ja nie wiem.
Mamy tu na tej stacji cztery linie dwutorowe oraz jedną linię jednotorową, taki mały kawałek linii wąskotorowej, która tutaj kończy, jak zarówno jak linia jednotorowa, jak nie inaczej. Obecnie możemy zauważyć, że w stację wjeżdża pociąg pośpieszny oraz wjeżdża z nich pociąg wojskowy, Dokładnie mówiąc Echelon, jak i stacja wieża Ekspres Odra, który kursował w latach 70. i 80. dla członków partii PZPR. Nie mylić z PZPN, tak jak ja to zrobiłem kilka lat temu, ale o tym nie rozmawiamy. Był to pociąg przeznaczony stricte przez pierwsze kilka lat, miesięcy był on przeznaczony stricte dla członków partii w naszym kraju, wcześniej znanym również jako Polska Rzeczpospolita Ludowa. Ale po tym jak przeszło kilka miesięcy, kilka lat, został on udostępniony dla każdego, więc każda osoba posiadająca bilet na takowy pociąg mogła nim jechać. Czym się odróżniał od czegokolwiek innego? Po pierwsze, nowsze, lepsze, czystsze, bardziej komfortowe wagony. Komfort w tym składzie rzekomo był lepszy. Był on złożony z 10 wagonów, czyli na chłopski rozum 4 wagony pierwszej klasy, 4 wagony drugiej klasy, albo 5 wagonów drugiej klasy, nie wiem, nie pamiętam. I na pewno był jeden wagon barowy. Tutaj widzimy dwóch chłopaków, kuncflonów, jak to by się określiło, dokładniej członków klubu, którzy przechodzą, chcą coś zrobić, aczkolwiek my mamy na celu utrudnienie im pracy. Dlatego też informuję, że właśnie się od nas oddalają. Może i lepiej, może i źle. Jako ciekawostkę dodam, że mamy zarówno sieć linii tramwajowych, sieć torów tramwajowych, bardziej adekwatne, ponieważ linii tu żadnych ustalonych oficjalnie nie ma. A więc tak, Arturze, pokaż o tą stronę. Zacznijmy tutaj od wiaduktu. Jak widać, takowy wiadukt jest w remoncie. Może i lepiej, może i źle. Nie jest to jeszcze wiadukt most dworcowy, ani most Świętej Królowej, nawet na ulicy Królowej Jadwigi, most Świętego Rocha. Tam Kuba przestawia tramwaj. Przestaw go na pętlę. Teraz zarówno Państwo zobaczą, ja też zobaczę po raz pierwszy od dawna, Artur też zobaczy po raz pierwszy, jakby nie patrzeć, jeżdżące tramwaje na naszym makiecie, ponieważ z przyczyn technicznych, remontowych, renowacyjnych one nie jeździły, no bo był remont. Jesteśmy w Poznaniu. Tutaj remonty lubimy. Może bardziej, może mniej. Ale nie o to chodzi. Nie będziemy się rozżalać nad remontami. Jest to sieć torów tramwajowych o rozstawie 1435 mm, czyli tak jak każdy typowy tor kolejowy w Polsce. Typowa linia, każda, pierwsza lepsza. Co mi przyjdzie na głowę? Jaka linia? Linia numer 3, Warszawa Zachodnia, Kunowice, dalej Berlin, w drugą stronę Brześć, Mińsk, Moskwa, jeszcze w drugą stronę jest Smoleńsk, Moskwa i dalej pewnie to szło i pewnie dalej idzie w głąb Federacji Rosyjskiej, ale do Niemiec idzie to aż do Berlina i z Berlina dalej na Europę Zachodnią, Paryż i tak dalej, i tak dalej. Obecnie tam kolega się skupia na uruchomieniu tramwajów, aby nam zaprezentować, jak taki tramwaj u nas jeździ.
Była ona zbudowana dawno temu, 30 lat. Tramwaj dokładnie GT8, bo to nie jest ani ZR, ani O, ani B, M, B, Fiku, Miku. Jest to tramwaj złożony z trzech członów. Jeden wagon sterowniczy, no i dwie doczepy, tylko złączone w jedno. Są one położone przegubem. Wagon posiada 5 par drzwi, jedną kabinę, no bo jest to tramwaj jednokierunkowy, jeden pantograf zamontowany na przodzie takowego oto tramwaju. Zostały one wycofane z liniowej obsługi w Poznaniu w 2019 roku, albo 16, 19 dokładniej, bo w 16 wycofano jego krótsze i ciutkę starsze poprzedniki GT6. Dokładniejsza nazwa tego modelu to jest Gelenkstriebwagen, o ile dobrze pamiętam, aczkolwiek mogę się mylić. Jakby nie patrzeć, o ile byłby to tramwaj z Kassel, a bardziej mówiąc aktualnie z Gorzowa Wielkopolskiego, byłem w stanie stwierdzić, że to jest tramwaj 6ZGTW, bardziej adekwatny 6EGTW, ponieważ ZAE oznacza E, czyli Heinrich Triebwagen, czyli jednokierunkowy, a Z, czyli Zweirichtwagen, Zweirichtungswagen dokładniej, ponieważ źle musiałem o tym powiedzieć wcześniej.
Jędrzej? Jędrzej? Co to jest i czemu tak pędzi? I czemu wagonami do przodu? 30 ile to jest?
Różnica jest taka, 1Z oznacza dwukierunkowy, E jednokierunkowy. Tylko w Gorzowie jest zrobione to tak, że wagony, nawet i wagony 6Z GTW zostały ucięte o jedną kabinę w celu uproszczenia funkcjonowania linii tramwajowych. No i ponieważ uznali, że to nie jest aż tak potrzebne, czyli mamy tak naprawdę dwa wagony dwukierunkowe serii Helmut, czyli faktyczne z życia wzięte wagony 6 ZGTW. Reszta to jest, mamy też w Gorzowie jeden wagon 6 EGTW, faktyczny, powstały od zera jako wagon jednokierunkowy, jedyny jeżdżący na świecie, na pewno w Europie, a jak w Europie, to i na świecie, bo ich nie eksportowano. Jak widać, tam na pętli obecnie są wykonywane manewry cofania takowym tramwajem przez Jakuba. Jakubie, możesz pomachać. Jakub jest jednym z świeżaków w naszym klubie. Obecnie studiuje na Politechnice Poznańskiej, jak tutaj Jędrzej. Jędrzej już nie jest ani pierwszoroczny, ani dwuroczny. Jest on starszy, jak i kalendarzowo, klubowo, jak i pod każdym względem ode mnie.
Ja go wychowuję.
Chcąc nie chcąc, takie benefity z bycia młodszym.
Nowacki, ja muszę pilnować, żebyś ty na ludzi wyszedł.
No dokładnie. Jak widać przez to, że prezentuję się przed tą kamerą, chyba na ludzi wyszedłem.
Za daleko nie zajdziesz, ale możesz spróbować.
Mamy zarówno widoczny mały akwen wodny, tylko minus jest taki, wody nie ma.
Zgubiłem kibla.
Nie wiem, co się z nią stało, ani kto co z nią zrobił. Śmiemy się, że ją ktoś wypił. Nie wiem kto. Mamy tutaj zarówno kombinację alpejską, jakby to powiedział jeden z naszych nauczycieli, Arturze w lewo.
I teraz, szanowni Państwo, widzą takie coś jak trzy wiadukty obok siebie, z czego jeden wiadukt jest nad drugim wiaduktem, który jest nad drogą czteropasmową. Ma to cel jaki? Nie wiem, po prostu żeby było i... Słucham?
Kibel dołem.
Nie mam czasu. Jak słychać, wołają mnie, abym poszedł obsłużyć stację. Nie mam czasu obecnie, ponieważ opowiadam Państwu o tej stacji. Widać też lokomotyw.
Wiesz co, mnie już ręce bolą.
A mnie język. Mnie język boli, a siebie ręce. Dobrze, może być i tak. I tak naprawdę z ciekawszych rzeczy mamy też za Arturem. Tam dokładniej widać obok ostatniego słupa sieci pod wysokim napięciem. O właśnie, jest to jedna z dwóch stacji kolejki górskiej. Kolejka górska nie jeździ, ponieważ nie. Śmiejemy się, że jest remont. Remont może faktycznie kiedyś do niej, na jej czas przyjdzie, ale go nie ma. Więc jest to atrakcja statyczna, jedna z kilku. Zarówno mamy też motyw sakralny, mamy sam kościół widoczny tutaj, jak i jak Artur podejdzie bliżej, jest wykonywany w tym momencie sakrament pogrzebu. Pogrzeb jest odbywany, ponieważ widać, że jest wykopek, jest tam nie urna, tylko trumna. Ktoś tam będzie pochowany, nie wiemy kto. Zarówno jest widoczna jednostanowiskowy garaż Ochotniczej Straży Pożarnej. Wozu nie ma, ukradli. I przez stację przejeżdża pociąg pospieszny i tak naprawdę chcę Państwu podziękować za jakże męczący, jak i mnie, Artura, jak i pewnie Państwa, ponieważ cholernie dużo rozmawiam, wywiad, opowieść o tejże makiecie, o tej części. Dziękuję za uwagę.